Trzeba o tym mówić, że aborcja powinna być prawem każdej kobiety. Wiecie państwo, to przecież tylko zarodek. Dobrze, że w Maracje. naszym kraju jest już dostępna pigułka dzień po. To ratuje los wielu kobiet. Przecież nie każda z nas chce być matką. Wyprzedaż lasów państwowych to szansa na uratowanie... O, jak mądrze państwa. gada. Dobrze, że nasze ziemie zostały włączone do sektora finansów... Polsko, bo nad swym losem zapłaczesz głośko Dla naszych wrogów to rozkosz, widząc naszej suwerenności strzępy Zlatują się sępy Chodź nie pewnie coraz śmielej, bo ich przyjaciele Judasza naśladowcy Bestie w przebraniu, Owcy sterowani za kurtyny Jak w Polski nocha trocha, winna za to przecież epoka kryzysu. Obudź się Polsku, bo nie poznaję twych rysów. Od szczytu rysów po Bałtyku wybrzeże, od zachodu aż po cały blok wschodni. Od rzezi wołyńskiej do katyńskiej zbrodni, świadkowie prawdy dzisiaj dalej niewygodni. Za to modni ci, co wypluwałem tony kłamliwego jadu. Dyżurni kłamcy starego układu, plują tym jadem bohaterstwo naszych dziadów, którzy na ojczyzny ołtarzu za polskę wolność Też Chrystusa wierzę szczerze Ile lat przeszło nam w tylu już klęskach Powstań narodzie, masz szansę zwycięstwa Splećmy łańcuch różańców przez Polskę Królowo Polski, my twoim wojskiem Ile lat przeszło nam w tylu już klęskach Powstań narodzie, masz szansę zwycięstwa Splećmy łańcuch różańców przez Polskę Królowo Polski, my twoim wojskiem Obudź się Polsko, czas uderzyć w dzwony Libera No, na ulicy i zambony Niech go niosą dalej Uczelnie i stadiony Zakłady, pracy, szkoły, wioski i osiedla Niech głos niszczy metnego nurtu media by Polska stała się na powrót Bogu wierna Na powrót Odzyskała wiarę Bo w nowych garniturach Te struktury stare w czasie Gdy ziąkami świnisz bletę Lecisz balet, łykasz kolejną tabletę poszerzając grono w duchowych kalek Tymczasem Oni bez pardonu z impetem Realizują nowy polski rozbiór odwróć się Polsko i na to nie pozwól, obudź się Polsko I na to nie pozwól, królowo Polski, powstrzymaj ten rozbój Sięga zenitu społeczeństwa, nie do rozwój A bez wartości chrześcijańskiej demokracja to tylko dekoracja Która przekształca się w totalitaryzm Masz tu to tylko nikły zarys trzeźwej obserwacji Nie tylko środowisk libertyńsko, masość z kolewackich jako śmiornicy macki, oplatają nas szeregi drajców Brak słów cały majątek narodowy a oni nietykalni jak w Indiach święte krowy na gruzach chrześcijaństwa Ile lat przeszło nam, w tylu już klęskach Powstań narodzie, masz szansę zwycięstwa Wplećmy łańcuch różańców przez Polskę Królowo Polski, my twoim wojskiem Ile lat przeszło nam, w tylu już klęskach Powstań narodzie, masz szansę zwycięstwa Wplećmy łańcuch różańców przez Polskę Królowo Polski, my twoim wojskiem Obudź Polsko i ocknij się z hipnozy. Przykład Smoleńska i stalowej brzozy. Szybko zapominasz chwile grozy, chwile przerażenia. Niemieckie obozy i sowieckie łagry. Dzisiaj nowe formy poniżenia i pogardy. W sposób sprawdy fałszowanie prawdy. Między Moskwą a Berlinem zdusz rozdane karty. Obudź się Polsko, skończyły się żarty. To są suche fakty, że na dane Zdarzały się fakty, by położyć na nas swe zbrodnicze łapy By wydrzeć Polskę ze światowej mapy By wydrzeć Polskę z umysłu w serc braci by w to miejsce wstawić wolności i atrapy Dokładnie pokazują nam to historii etapy Dokładnie pokazuje wyczucie kłasca z rodu. Gdy miłość do ojczyzny wymazana z ogrodów Wtedy przychodzi czas tyranów i herodów Tworzenia sobie innych bogów i bluźnierczej mowy Przyjdź Duchu Święty Tak bardzo potrzebujemy tej ziemi odnowy Tejm przyjął ustawę o ratyfikacji w sprawie konwencji antyprzemocowej. Za głosowało 250.